Cześć, witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam maszynkę do cięcia glazury firmy Magnusson z Castoramy. Tak. Jest to wersja sześćset trzydzieści milimetrów, czyli sześćdziesiąt trzy centymetry płytka, czyli sześćdziesiąt w sumie wchodzi, tak. Mamy rączkę tego, co już tu zauważyłem. Tutaj trzeba podokręcać coś, bo, bo są niestety luzy. Tak samo tutaj. Tak. Są luzy, dlatego jakieś tam mogą wychodzić banany. No ale do użytku domowego, nie zarobkowego, powiedzmy, że to jakoś da się przeboleć. Mamy też tutaj nasz przymiar. Tak, można sobie ustawiać tutaj wysokość, jak ktoś chce. Można kąt. Ja wiem, jak, jak te kąty się zgadzają, tak, ale, ale wszystko tutaj można na niej zrobić. Mamy tu dwie podpórki. No i co? I może przetniemy zaraz naszą płytkę. Przykładowo też tu fajna opcja jest to, że dają taki plecaczek, że tak powiem, torbę na tą maszynkę, czyli karton wyrzucamy i nam się nigdzie nie będzie ona tam walała luzem, tak? Dobra, to przejdziemy do cięcia płytki. Mamy tutaj swoją płytkę. Tak, przeciągamy i łamiemy. Płytka przełamana. Możecie z bliska zobaczyć, jak to wygląda. No tak, nie najlepiej. No ale co, co, co chcieć za maszynkę za dwieście pięćdziesiąt złotych, tak? Tutaj zawsze można trochę przy, przyszlifować tarczą i będzie wtedy elegancko, tak? Przyłożymy tu sobie kątownik. Tu może nie widać tych szpar. Ale lek-, lekkie są szpary, tak? Lekki jakiś banan wyszedł. No ale weźmiemy sobie większą płytkę. Dobra, i przetniemy sobie jeszcze taki gres techniczny.
To oczywiście pilnuję, żeby to było. No i widzicie, więc przecięte tak. Tutaj akurat krótki gres techniczny. W miarę to wszystko wygląda. Jak do użytku domowego na, na dwie łazienki, na trzy. Myślę, że spokojnie taki sprzęt wystarczy. Jeśli masz jakieś uwagi do maszynki, śmiało pisz w komentarzu. A tak zapraszam na inne moje filmiki. Cześć!